Cześć siemanko, chcieliśmy wam dzisiaj pokazać, jak sobie radziliśmy przez ostatnie dwa tygodnie w naszym samochodziku. Spaliśmy w nim, myliśmy się w nim, mieliśmy w nim prąd, także wszystko wam właśnie pokażę, jak przekształciliśmy ten samochód w mini kampera. Na początek z czego korzystaliśmy, żeby wybrać miejsce do spania, bo to jest najważniejsze, gdzie możemy się rozbić. Korzystaliśmy z aplikacji Grupa Biwakowa, a druga aplikacja to jest Park for Night. No i na tych aplikacjach ludzie ogłaszają miejscówki na dziko, w których można za darmo rozłożyć sobie samochód do spania i w nim przekoczować noc. Teraz pokażę wam, jak się myliśmy. Także najpierw e, mieliśmy wiaderko, to jest już usprawnione na przyszłość, nie będziemy korzystać z wiaderka. W wiaderku mieliśmy taką pompkę za sto czterdzieści złotych na Amazonie, e, która pozwala myć się wodą pod ciśnieniem. E, Wodę braliśmy, kupowaliśmy pięciolitrowe baniaki w sklepach spożywczych. Tutaj mamy jeszcze lampkę, która nam ten prysznic doświetlała. E, Prysznic się zamyka, można sobie w nim bezpośrednio też się przebrać. Wszystkie rzeczy można zrobić. Ma też kieszonkę, kosztuje ten prysznic jakieś sześćdziesiąt złotych na Allegro. Ale skąd mieliśmy ciepłą wodę? No ciepłą wodę właśnie czerpaliśmy dzięki naszej kuchence, która też kosztowała siedemdziesiąt złotych razem z czterema butlami, też na Allegro. Tutaj wkłada się butlę z gazem, zapina się ją, przekręca, od razu się zapala, niepotrzebna zapalniczka. Kładziemy garczek, to może być jakikolwiek garczek, my teraz mamy akurat tytanowy z naszych poprzednich wycieczek, ale to może być zwykła nawet patelnia z Tefala. No i ta, w, te, w ten oto sposób woda się tutaj nam gotuje. Tą wodę przelewamy potem do wiaderka, e, proporcja jeden do trzech, czyli litr wody e, w, rząte, w, rząd, w wrzątku, e, trzy litry zimnej wody równa się idealna temperatura do mycia. Teraz się będę doświetlał, bo jest już trochę ciemno, natomiast e, mamy tutaj e, nasz prąd, naszą elektrykę w samochodzie. Tutaj podpinamy sobie pod gniazdko zapalniczki e, i to jest przetwornica napięcia, ona też e, kosztowała około stu złotych na Allegro, e, na promocji. E, Włączamy sobie prąd, wpinamy gniazdko, nawet możemy wpiąć przedłużacz i właśnie z tego przedłużacza podpinaliśmy lodówkę. Tutaj mamy lodówkę turystyczną, tą lodówkę pożyczyliśmy od mojego szwagra, pozdrawiam tutaj Marcina serdecznie. No i mamy tutaj włącznik tryb eko, który jest bezużyteczny, tryb eko w ogóle nie ma sensu. Natomiast można ustawić tutaj temperaturę. Temperaturę nawet jeżeli ustawimy na minusie, to realnie będzie chłodziła do trzech stopni ta lodówka, więc no trzy stopnie na lodówkę to jest całkiem przyzwoity wynik. W środku Z plusów tej lodówki mogę powiedzieć, że jest bardzo pojemna. Z minusów to, że przez ten otwór właśnie dostaje się również ciepłe powietrze, także jeżeli ją wyłączymy, no to ona bardzo szybko wytraca swoją temperaturę. Dlatego mamy tutaj też siatkę. Siatka kosztowała pięć złotych, ona jest siatką po prostu aluminiową, która chroni to jedzenie przed utratą temperatury. No i tak wygląda nasze łóżko, już pościelone. Jak widzicie, tutaj jest dosyć sporo miejsca, nawet bym powiedział, że ponad dwa metry. Tutaj mamy pod spodem, pod naszym prześcieradłem, materac dmuchany i ten materac to jest właściwie mata samopompująca. Dlaczego mata? Bo mata ma w sobie gąbkę, gąbka się nagrzewa, jest po prostu cieplej niż na materacu e, zwykłym dmuchanym, który ma powietrze, które się tak nie nagrzewa. E, pod tym mamy jeszcze koc i e, pled, pled, żeby się nie ubrudził koc, koc, żeby dawać ciepło. Tutaj mamy, żeby odprowadzać nasz pot podczas snu. Mamy też poduszki, mamy też zwykłą kołdrę i śpiwory w razie gdyby było bardzo zimno. Ja się teraz tu położę dla demonstracji. Tutaj mam akurat... <laughs> Teraz widzicie, jak sobie leżę. To moje stopy, możesz pokazać z tamtej strony. I teraz jak widzicie, moje stopy nie wystają poza samochód. Tu jest dosłownie dwa metry długości do spania. Wszystkie rzeczy z bagażnika przenosimy na czas spania do przodu, na przednie siedzenia. Tutaj możemy zamknąć. Zamykamy też tu. No i z drugiej strony wtedy zamykamy całkiem samochód. I teraz tak, skąd tlen w samochodzie? My po prostu mamy tutaj taką funkcjonalność. I tutaj proszę kamerzystę o podejście bliżej. Mamy tutaj taką funkcjonalność, że możemy sobie otworzyć trochę, zamknąć. O, żeby tylko zaczepiło. I tutaj jest rozszczelnione. To wystarczy po obu stronach, żeby był delikatny przeciąg powietrza, który powoduje, że po prostu nam się łatwo oddycha. A dla tych, którzy nie wiedzą, jak funkcjonuje Mazda pięć, to jeszcze pokażemy tutaj, em, jak ona się składa i rozkłada pod łóżkiem. To wszystko, jak widzicie, jest na całkowicie płasko. Natomiast żeby było na całkowicie płasko, to boczne, tylnie e, fotele musieliśmy odsunąć do przodu, żeby mieć po prostu wystarczająco dużo miejsca, bo ja mam prawie dwa metry. No a tutaj umieściliśmy nasze e, bagaże e, w postaci odzieży, czyli po prostu całe, całe nasze walizki odzieżowe znajdują się tutaj pod spodem, one robią nam wyrównanie e, terenu. Natomiast myślę, że nawet zagłówek z tylniego siedzenia, bo Mazda jest siedmioosobowa, zdałby się w tej roli.
Tylko jeszcze tego nie próbowaliśmy, ale jak widzicie tutaj ten zagłówek dużo e, pomaga. My po prostu chcieliśmy oszczędzić sobie miejsca na odzieży, dlatego e, nie używaliśmy zagłówka, po prostu włożyliśmy tutaj nasze bagaże. I teraz mogę Wam pokazać, że tył również się rozkłada, więc rozkładamy sobie tył. Idę z tej strony. Rozkładamy sobie tył. Możemy sobie też rozłożyć tutaj ten tył. Te w ogóle siedzenia mają, jak widzicie, takie funkcjonalności. Cyk. I nawet nie muszę przechodzić tutaj na drugą stronę, wystarczy, że pociągnę tą wajchę i wtedy się ten samochód rozkłada w tą stronę. Tutaj mamy, jak widzicie, schowki. W tych schowkach mamy jeszcze zapasową bieliznę, ale tutaj mamy na przykład taki schowek na e, na przykład jedzenie. Możemy go schować z powrotem pod fotel. Składamy fotel. To może służyć jako zagłówek, ale też może służyć jako przejście do e, siedzeń z tyłu. To auto jest siedmioosobowe, jest mega funkcjonalne i jestem z niego naprawdę dumny. E, także tak. Tak wyglądało nasze spanie przez czternaście dni wycieczki. Nawet nie jestem zmęczony, chyba trochę jest, ale to podróżą raczej bardziej niż e, spaniem, bo jeśli chodzi o spanie, to było naprawdę wygodnie. E, I będziemy to praktykować jeszcze w najbliższych e, możliwych chwilach, kiedy tylko temperatura powietrza na dworze nie spadnie poniżej e, kilku stopni. Dzięki serdeczne za oglądanie. Sorry, że z latarką jest już ciemno. Trzymajcie się, cześć.